Cześć, z tej strony Ima, witam Was w kolejnym odcinku na kanale, a dzisiaj opowiem Wam o tym, jak grać i nie grać na mapie Kanion. Zaczynamy. Kanion jest mapą symetryczną, składa się z trzech obszarów. Dwóch baz A i C, które znajdują się w przeciwnych rogach mapy, oraz z, z bazy C, która znajduje się na środku mapy, na takim wzniesieniu górce. To wzniesienie górka jest takim kluczowym miejscem do tej mapy, zaraz Wam o tym więcej opowiem. Pierwsza sprawa to owa górka, o której wspomniałem. Jest to najważniejsze miejsce w grze, ponieważ zajęcie jej pozwala Wam uzyskać bardzo duży wgląd w to, co się dzieje na całej mapie oraz razić przeciwnika, który jest praktycznie rzecz biorąc wszędzie dla Was dostępny. Pierwsze, co musicie zrobić na starcie, to wysłać swoje, swoje czołgi średnie lub lekkie lub średnie i lekkie w liczbie przynajmniej dwóch, bo dwa to jest taka dobra liczba na, ten, na tą górkę, ze względu na, na ilość miejsca, która się tam znajduje, właśnie na szczyt tej górki. Ma to za zadanie dwie rzeczy. Po pierwsze, wjeżdżając na górkę, wykonujecie spota, dzięki czemu widzicie, gdzie, w którą stronę kieruje się przeciwnik i jest to bardzo kluczowa sprawa na początku bitwy. I druga sprawa, zajmując miejsce na tej górce, będziecie móc razić przeciwnika, który cały czas, przemieszczając się w którąś ze stron, będzie narażony na wasze przestrzały, na to, co będziecie w stanie mu wykonać i zrobić. Wspomniałem wam, że będąc na górce czołgami średnimi, macie możliwość dokonywania strzałów w przeciwnika w różne miejsca. W zasadzie ta pozycja jest bardzo mocno O P, ponieważ e, zajmując ją, jesteście w stanie strzelać dosłownie wszędzie. Jeśli z jednego miejsca górki nie możecie gdzieś strzelić, to rotując, przemieszczając się w drugie miejsce, jeśli oczywiście nie ma tam przeciwnika, jeśli przeciwnik pojechał w inną stronę, jesteście w stanie dokonywać strzałów również w inne miejsce. Niemniej, zajmując górkę po odpowiedniej stronie, zwróćcie uwagę, że możecie strzelać i razić przeciwnika, który zajmuje na przykład bazy, i możecie to robić zarówno z jednej strony, jak i z drugiej. Dlatego tak ważne jest, żeby medy pojechały tutaj i to jest podstawowa rzecz w tej grze, ponieważ ta górka daje wam dostęp do całej mapy. Nie zrobienie tego, nie pojechanie w tą stronę, przynajmniej jednym, optymalnie dwoma medami, czołgami średnimi lub czołgiem średnim i lekkim lub dwoma lekkimi, lekkimi, w zależności od tego, co macie, jest bardzo poważnym błędem w tej grze i w znacznym stopniu decyduje o zwycięstwie lub porażce. Następna ważna rzecz to gdzie, w którą stronę jechać całą drużyną na tej mapie. Co do zasady na bitwach randomowych, czyli losowych, jedziemy w taki sposób jak zaznaczony na tym screenie, czyli startując z północno-zachodniej części jedziecie w stronę bazy C, startując z południowo-wschodniej części jedziecie w stronę bazy A. Ktoś może oczywiście zapytać, dlaczego akurat w te strony, zaraz Wam to wyjaśnię. Natomiast co do zasady, na bitwach randomowych jest to optymalny kierunek jazdy. Może się zdarzyć inaczej, że drużyna pojedzie inaczej, ale lepiej jest jechać właśnie w taki sposób. Zaraz Wam powiem czemu, po raz drugi to powtarzam, ale to jest istotne, ponieważ w ten sposób jest to dla Was najbardziej bezpieczne. Na następnym screenie pokażę Wam, dlaczego startując z tych miejsc warto jest udać się w kierunku tych baz, a nie na przykład na odwrót. Zobaczcie, ten screen powinien Wam wyjaśnić, dlaczego jazda, tak jak przed chwilą pokazałem, jest tak istotna.
Jeśli pojechalibyście na odwrót, czyli startując z bazy północno-zachodniej i jadąc na południe w kierunku bazy A, lub też ruszając z bazy południowo-wschodniej i jadąc w kierunku bazy C, narazicie wasze czołgi ciężkie, powolne, bardzo często i niszczyciele na obstrzały z górki. Jeśli medy zagrają tak jak trzeba i zajmą te miejsca, to przejeżdżając, zwróćcie uwagę, z północy na południe, przynajmniej w dwóch miejscach będziecie obrywać to bardzo solidnie. Analogicznie po drugiej stronie, jadąc w kierunku bazy C, będziecie obrywać również przynajmniej w dwóch miejscach, tak naprawdę więcej. Wasze czołgi będą narażone po prostu cały czas na ciągły obstrzał z górki. Oczywiście medy jadące na środek, na górkę, również będą się ze sobą strzelać, ale bardzo często się zdarza w bitwach, że jedna z drużyn popełnia bardzo poważny błąd na tej mapie, czyli w całości siedmiu graczy udaje się w jedną stronę, w stronę bazy C lub A. I to jest duży błąd. Oddanie górki w większości przypadków spowoduje porażkę, ponieważ medy, które zajmują tą pozycję, mają doskonałą lokację do tego, żeby was obstrzeliwać po prostu w każdą możliwy sposób. Dlatego tak ważne jest, żeby pojechać w dobrą stronę. Taktyk na tej mapie jest dużo, są różne oczywiście, ale pamiętajcie, że ja podaję wam podstawowe elementy i podstawowe rzeczy, takie, które pozwolą wam grać przynajmniej poprawnie. To jest bardzo ważne na początku. Na co należy jeszcze zwrócić uwagę na tej mapie? Po pierwsze, nie należy popełnić dwóch błędów, czyli po pierwsze, pierwsza sprawa, nie możemy odpuścić górki, medy muszą tam pojechać, to jest po prostu obowiązek. I to najlepiej medy z mocną wieżą, jeśli się nie da, to przynajmniej takie, które mają dobrą depresję działa, ponieważ med, który nie będzie miał depresji działa, będzie miał duże problemy, żeby się tam odnaleźć, będzie się też wychylał, wystawiał. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, bardzo częstym błędem popełnianym na tej mapie jest nie tyle pojechanie w złą stronę, bo to jeszcze czasami można wyprostować, ale pozostanie w okolicy respa. Bardzo często widzę w grach, w bitwach, kiedy moja drużyna lub drużyna przeciwna zostaje sobie, gdzieś tutaj się rozpina, rozkłada w tych okolicach z jednej strony lub w tych okolicach z drugiej strony i zupełnie oddaje pole przeciwnikowi. To jest duży błąd, który z reguły kończy się masakrą i to taką solidną, ponieważ przeciwnik po prostu wykorzysta tą sytuację, przemieści się, zajmie bazy i będzie was obstrzeliwał z jednej lub z drugiej strony lub z obu, e, widząc co się dzieje. Natomiast jeszcze do tego się często dokłada odpuszczenie górki, ale nawet jeśli nie odpuścicie górki, to zostanie z tyłu będzie błędem. Są taktyki, które pozwalają grać na środek, ale to wymaga umiejętności i wiedzy. Natomiast podstawową zasadą jest taką, żeby się nie rozstawić gdzieś przy, w okolicach respa, bo to spowoduje bardzo często waszą porażkę. Zwrócę waszą uwagę jeszcze na jedną rzecz. Grając medami i lightami na tej mapie, zajmując górkę, pamiętajcie o dwóch y, rzeczach. Po pierwsze, bitwa w tym miejscu jest bardzo dynamiczna. Zdarza się, że będziecie pchani przez medy, czasami obstrzeliwani też w jakiś inny sposób, e, szturmowani na przykład przez czołgi ciężkie, które wesprą medy, podjadą pod środek, różnie bywa. Natomiast to, co jest istotne, jeśli będziecie z tej strony lub z tej strony i okaże się, że przeciwnik pojechał na inną bazę niż zakładaliście, jest na przykład w stronę bazy C lub w stronę bazy A, to wasze medy będą musiały zrotować. Nie mogą tu zostać. Jeśli tu zostaniecie, a przeciwnik pojechał na C, będziecie obstrzeliwani z tej strony. Jeśli zostaniecie tutaj, a przeciwnik pojechał na A, będziecie obstrzeliwani z tej strony. W związku z czym medy muszą się przemieścić w jedną stronę górki lub w drugą stronę górki, najlepiej jadąc dołem, jeśli się da. To jest jedna sprawa. Druga sprawa przy wjeżdżaniu na górkę medami. Zwróćcie uwagę na jedną rzecz. Wyjeżdżając sobie na ten czubek, tutaj na szczyt, robicie spota, ale narażacie się też na strzały. Zdarza się, że niszczyciele ustawiają się gdzieś na mapie, na przykład w tym miejscu albo w tym miejscu, wcelowują się w górkę i kiedy wasz med tam dojeżdża, to od razu zbiera bombę. Trzeba na to zwrócić uwagę, wyjeżdżać ostrożnie albo szybko, w każdym razie w ten sposób, żeby no nie narażać się na, na strzał od niszczyciela, a jeśli już będziecie musieli go wyłapać, to żeby poszło na wieżę albo w jakiś inny sposób gdzieś tam boczkiem sobie podjechać. Natomiast czym szybciej zrobicie tego spota, tym lepiej. To są takie dwie, dwie niedogodności, na które trzeba zwrócić uwagę. Poza tym pamiętajcie, że bitwa na tej mapie jest dynamiczna. Zajmując bazę, to jest dopiero pierwszy element bitwy. Potem możecie zająć pozycję w okolicach bazy, możecie się przemieszczać. Wszystko zależy od tego, jak będzie rozgrywała się bitwa. Możecie wesprzeć wasze czołgi średnie, możecie próbować przemieścić się, zajechać przeciwnika od tyłu, możecie próbować się z nim frontalnie zderzyć. To wszystko zależy od tego, jak bitwa się rozwinie. Natomiast co do zasady, na początku jedziemy z czerwonej bazy na C, z zielonej bazy na A, medy zajmują środek. To jest taka podstawa, która pozwoli Wam poprawnie rozwinąć bitwę. W drugiej części filmu chcę Wam pokazać powtórkę, ale dla odmiany bardzo nieciekawą, to znaczy taką, która pokaże Wam właśnie błąd, o którym powiedziałem. Co się dzieje, kiedy drużyna źle zagra i kiedy zostanie na respie. Tak jak tu w tej bitwie będziecie mieli okazję zobaczyć. Ja grając czołgiem średnim oczywiście jadę na środek. Oprócz mnie w drużynie jest również W Z ka, która jest niezłym czołgiem, ale niestety nie posiada w ogóle depresji działa, więc jej jazda na górkę jest średnim pomysłem. Wraz ze mną pojedzie, zaraz zobaczycie, kolega yy, wspierający mnie z teamu T trzydzieści, czyli mocnym niszczycielem wieżowym. To jest niezłe rozwiązanie. Tutaj spotujemy czołgi średnie. Zobaczcie, tam gdzie w tej chwili zatrzymam, tam gdzie w tej chwili czai się M sto trzy, bardzo często siadają także niszczyciele, tutaj lub kawałek dalej po lewej stronie lub tutaj, dlatego trzeba na to zwrócić uwagę, o tym Wam mówiłem, żeby nie wyłapać stąd bomby wjeżdżając na spota. Ale już wy-, wyspotowaliśmy troszkę, więc wiemy, gdzie przeciwnik mniej więcej się, e, się znajduje. Bitwa powinna być otwarta. Zatrzymam teraz, żeby Wam pokazać, co się właśnie wydarzyło. Zobaczcie, jakie jest ułożenie czołgów na polu walki. Trzy, dwa czołgi średnie oraz niszczyciel podjeżdżają na górkę. O ile T trzydzieści i ja ma tam miejsce, W Z niepotrzebnie tutaj wjechała, no ale wjechała. Natomiast ważniejsze jest co innego. Zobaczcie, jakie jest ustawienie czołgów na mapie. T trzydzieści cztery stoi sobie przy respie za górką po lewej stronie. Lewe schował się jeszcze bardziej na respie po drugiej stronie, gdzie w ogóle nie jest w stanie nic, nic ugrać. W Z stoi na respie kompletnie w miejscu, tego w tej chwili nie widać, bo się nie wyspotowała, nie wyświetliła, przepraszam, ale stoi sobie na respie. Cała drużyna pozostaje z tyłu i jeszcze tutaj spod górki próbuje pod środek podjeżdżać A M X. Kompletnie błędne rozstawienie, które nas będzie kosztować oczywiście porażkę, już tak Spoilerując, ale zobaczcie, co działo się dalej. Okej, widzę jakaś sytuacja, podjeżdżam sobie pod górkę, wepchnęła się tutaj ta, ta, ta W Z ka, nie ma sensu za bardzo tutaj zostawiać, zostawać, a tymczasem moja drużyna odpuściła sobie kompletnie bazy. Odpuściliśmy bazę C. Przeciwnik, przeciwnik oczywiście będzie chciał to wykorzystać zaraz, bo przesuwa się w kierunku bazy A, tak jak powinien. Zobaczcie. A my mamy na górze dwa, trzy czołgi i resztę czołgów na respie. Widząc, co się dzieje, przemieszczam się w kierunku bazy C, próbując troszeczkę przynajmniej e, wspomóc drużynę w tym sensie, żeby skapować tą bazę, żebyśmy nie zostali z kolei bez punktów, a drużyna dalej nic nie robi, to znaczy stoi sobie na respie cały czas i próbuje strzelać nie wiadomo do kogo, bo z respa w zasadzie nie ma żadnych przestrzałów. Ja, jak wspomniałem, przemieszczam się w stronę bazy C, uznałem, że dobrze będzie tą bazę zająć, bo na górce gra mój kolega T trzydzieści, niestety troszkę mu tam nie poszło, został dość szybko zraszowany i pchnięty, ale nie miał żadnego wsparcia z, ze strony drużyny, więc jakby trudno się temu dziwić. No i zobaczcie, jak ta bitwa będzie się dalej toczyła. Oczywiście przeciwnicy zajęli bazę A, pojechali poprawnie w odpowiednią stronę, pojechali na górkę do tego, a moja drużynka została sobie zupełnie z tyłu, w okolicach respa, tak jak mówię, popełniła dosyć gruby błąd. Oczywiście mam stąd także przestrzały na przeciwnika, który wjeżdża na górkę, ale jest już ta faz-, taka faza bitwy, że przeciwnicy nas już bardzo mocno pchają. Zobaczcie, ja jeszcze próbuję gdzieś tam snajpić, strzelać, natomiast dwóch czołgów już nie mamy. I zaraz nie będzie ich więcej, bo jesteśmy kompletnie, kompletnie pchani. W Z ka, zobaczcie, na ogryzku, lew nadszarpnięty, A M X jeszcze się tam, o, już się nie trzyma, także już połowa. I zobaczcie, moja drużyna dalej nie zmieniła pozycji. Cały czas, zwróćcie uwagę, o, teraz to widać, cały czas stoimy w okolicach respa i podjechaliśmy troszkę pod górkę. To jest znowu błąd, znowu nie ruszamy się, widać jak stoi właśnie A M X, inne czołgi, to jest po prostu, o, tutaj jeszcze pan Lew się przyczaił, to jest kompletnie błędne rozstawienie. Zostaliśmy w miejscu i jesteśmy cały czas spychani. No ale jedziemy dalej. Ja staram się tu troszkę objechać z drugiej strony, spróbować zaatakować gdzieś od tyłu, od boku. Widzę, co się dzieje na środku, bitwa jest w zasadzie już przegrana, tak naprawdę od początku, ale próbuję jeszcze strzelać. Okej, dwie peski w Tygrysa, trzecia w zasadzie, o, strzelona na wiwat. Trzy nasze czołgi już spadły i cały czas jesteśmy przepychani przez, przez przeciwnika. W tej chwili to już jest w zasadzie dożynanie. Jeden czołg jest na ogryzku, dwa są nadszarpnięte. W Z ka, która również nie ruszyła się praktycznie rzecz biorąc z respa, jest właśnie dokończona. Tu jeszcze moje dosyć nieudolne próby wysnajpienia I S A osiem, który był w ruchu. Strzał od Emila dwa, który wjechał na górkę. Zwróćcie też uwagę, jak zagrał przeciwnik. Widząc, yy, widząc, że moja drużyna się nie ruszyła, bardzo szybko nas pchnęli i bez problemu zniszczyli większość czołgów, które stały bardzo, bardzo defensywnie. No, zagranie takiego typu jest zawsze karane na tej mapie bardzo, bardzo brutalnie.
Tutaj moje jeszcze mm, pojedynki z Tygrysem dwa, takie już też na dokończenie, bo, bo jestem kompletnie bez szans na ogrysku. I zostałem sam, bitwa jest przegrana. Tu się mi go jeszcze udało zdjąć, ale to jest oczywiście takie zupełnie, zupełnie na wiwat, bo bitwa jest, jak powiedziałem, przegrana i to z dużym, z dużym zapasem ze strony przeciwnika. W zasadzie oczekuję już w tej chwili tylko na ścięcie, nie ma się tam po co pchać, jestem na ogrysku, zobaczcie, no więc czekam, aż ktoś pierwszy podjedzie, może uda mi się jeszcze oddać peskę czy dwie, zanim zejdę, natomiast nie mam się po co pchać, na punkty też przegrywamy, cztery czołgi przeciwnika, no pogrzeb. Nie przeładowywałem, miałem A P C R dwa zapakowane, więc nie było sensu. O, właśnie tu próba odjechania, ten L T W mnie wyjął. Okej, myślę, że to tyle, jeśli chodzi o, o mapę Kanion. Jest to mapa stosunkowo prosta do gry, jak wspomniałem, symetryczna. To, co ważne i chciałbym, żebyście zapamiętali, to to, że trzeba zająć górkę obowiązkowo czołgami średnimi lub lekkimi i żeby jechać w odpowiednią stronę i nie zostawać na respie drużyną, bo to się z reguły źle kończy. Widzieliście to właśnie w tej dosyć mizernej powtórce, ale celowo taką wybrałem, żeby wam pokazać, jak się te popularne błędy na tej mapie popełnia. Myślę, że to wszystko. Trzymajcie się. Cześć.